Ja bym jeszcze pozwolił sobie, przepraszam, czy pan, bo pan wstawał i pan...
No ja już też trochę chciałem zachować kulturę.
O, proszę mówić. Mhm.
Na drugi raz ja od lat 60. chodzę na zebrania, mam swój wiek, pięciu tu jest starszych ode mnie, ale to zawsze trochę było inaczej. Kiedyś byli przewodniczący, później pierwszym naczelnikiem był Simon, później już byli prezydenci. Ale jak przychodzili na zebrania, to i nawet ten przewodniczący miał z Wydziału Rolnictwa czy skądś. Pan przyszedł tak jakby alfa omega, wszystko chce sam połapać. Jak tu są pytania z Wydziału Spraw Obywatelskich, jeszcze z innych, z drogownictwa. Wiemy, że drogi są w pięciu administracji, w pięciu rękach, prywatne, osiedlowe, krajowe, miejskie i takie. To o tym to jest bardzo trudno mówić. Sprawa odpowiedzi do Curie Skłodowskiej. Uzyskać środowiskowe, żeby tam był ruch ze względu na drzewa odpadło w latach 80., jak Markowiak był. To były też rzeczy robione. Ja Studziennę znam jak swoje podwórko. I tu w tym przypadku, jeżeli chodzi o drogę tunelową, to ta droga była dwa razy robiona z tego tłucznia i to było ze środków tych, które pan chciał przeznaczyć na tą betonową drogę, na ten tłuczeń na Wierzyńskiego. To było ze środków z województwa. I to te pieniądze idzie odtworzyć, bo ja nie mówię. A jeżeli chodzi o myty asfalt, to trzeba porozumieć się z tą firmą, która na przykład robi remonty i ona wióruje. I to idzie, tylko że u nas jest takich rzeczy dużo. Jest ulica Moniuszki, która ma nazwę i do końca. Zrobili dotąd i tam dali nie. I tak samo są rzeczy, które by można było systemem gospodarczym bez słowa. Wystarczy rozścielacz w tym czasie, jak mielą, bo oni tym wożą ta firma, która to wykonuje. To idzie z wykonawcą ustalić. Rozścielacz tylko to koszty są i zrobić ten asfalt mielony na tą drogą tunelową. Ja byłem sołtysem 19 lat, 24 lata radnym, trochę wiem i samorząd. Ulica Myśliwska identycznie to samo. Zrobili aż do chałupy, ale tam były, dalej są budynki. Nie zrobili. Okazuje się czemu, ale dokumentacja, żeby wodę puścić, bo tam nie ma kanalizacji burzowej, to dokumentacja na rów, który się ciągnie od Meisnera w kierunku tego rowu, który idzie z osiedla do Psiny, która Psina jako tako nie istnieje, to 24 tysiące kosztowała dokumentacja na te korytka. To mnie szlag trafił, ale no bezradny byłem. I to są takie rzeczy, także resortowi, naczelnicy w przypadku takich, bo pan tych wizytów będzie miał wszędzie, sudów jest bardziej jak resortowi, ja się dziwię tu mieszkańcom, tym co tu siedzą, co sobie mają dzieci w szkole, że nikt się nie zapytał, zgodnie z zaleceniami poprzedniego rządu, znaczy PiS-u i pani Zalewskiej, że Studziennej się należy hala sportowa do szkoły.
Jeszcze nie ma końca spotkania.
Tego nikt, ale Ja tylko nie dodziękuję, bo tu była nasza, z naszej dzielnicy dziewczyna, która wizualizację zrobiła takiej sali, tylko za tym ciosem trzeba iść i te pieniądze pozyskiwać z województwa.
Ale dobry temat.
Bo to są zapewnione to na oświatę. Każda szkoła ma mieć halę. Ta Studzienna była wzorem dla wszystkich 11 dzielnic Raciborza, bo Brzezie jest koncert rzeczy. Od 75 roku zostali miastem. Jak byli w Rybniku, to byli pępkiem świata tam. A okazuje się, teraz by chcieli wszystko. A że teraz jest przewodniczący, to pan zaraz, pan prezydent powiedział, że szatnia by na boisko. 500 tysięcy to są wielkie pieniądze, to salę sportową też idzie zrobić, której się należy Studziennej. Studzienna była wzorem. Ja prowadziłem, byłem w komitecie budowy wodociągu, gazociągu, kanalizacji. Myśmy robili 7 kilometrów wody, bo było osiedle pierwsze, Sudół był w powiecie wtedy w Krzanowicach, oni mieli wodę, myśmy nie mieli. Wody brakowało w 72 roku i powstał komitet, to były czyny społeczne. Ci młodzi ludzie nie wiedzą, co to jest. Ale my to Studzienna była wzorem. To gaz. I później gaz robiły wszystkie dzielnice. Ale żadna dzielnica nie była tak kompetentna jak Studzienna, która się rozliczyła z gazu, z tego, czy w Markowicach, czy w Brzeziu, to był koncert rzeczy, nie umieli zakończyć pewnych rzeczy. To był problem. A dzisiaj się ich gloryfikuje, bo akurat jest trzech radnych z tamtej dzielnicy, którzy mają takie potrzeby, tu z kościoła kupić działkę, tu parking zrobić za 300. Studzienna jest wzorem. Ja byłem w zarządzie miasta z Markowiaka. Myśmy robili parking w czynie społecznym, środkiśmy dostali na kostkę brukową, ale Serce Jezusowa, największa parafia, jeżeli chodzi o liczebność, to miała zrobiony mały parking, ale za pieniądze z miasta. I Studzienna była wzorem i przykładem dla innych dzielnic. Znajdź pan, czy ulica Piotrowska jest zrobiona w czynie społecznym. Pozostałość jest zrobiona przez miasto. Na Starej Wsi, na Proszowcu, Mielina czy coś. Ci już tego nie, to już miasto robiło. I Studzienna by musiała być wzor, jest wzorem dla i poprzednich władz. Tylko żeby teraz nie przespać pewnych rzeczy i to, co mówię, te środki idzie pozyskiwać, to są środki z województwa na te drogi polne. Ta droga tunelowa była dwa razy robiona z tego czerwonego tłucznia. To ja załatwiałem. Pierwsza była droga od Baranowskiej do Ocic, później była drugi raz robiona od Wańka do koło Lowisu. To było wszystko robione i to za tym trzeba było chodzić po województwie. I te środki, które pan ma, te 160 tysięcy na Wierzyńskiego, to idzie przeznaczyć tu na wyrównanie. Ale ten pan dobrze powiedział, z tego mielonego asfaltu jest to dużo trwalsze od I to jest odpad. Oni pewne rzeczy, kostki brukowe, granitowe to i biorą to na przemiał, bo wykonawca co ma z tym robić? I to jest podpad do tego, to idzie wykorzystać na te drogi polne. Druga rzecz, ta droga tunelowa, tam są budynki, a ona nie jest w rejestrze dróg. Ja nie chciałbym się tu chwalić, ale miałem pecha tam wypadek mieć. Wyjeżdżałem stamtąd i co? I 500 zł, nie 250 zł płaciłem grzywny, bo ta droga nie jest w mapach. Jest w mapach, ale nie jest w rejestrze dróg publicznych. I tam też były koncert rzeczy, nie żadnych koncert rzeczy, tylko możemy z gazem iść, bo myśmy nie mogli pod koleją jako komitet przyjść w czynie społecznym. Jak prywatny załatwił pod koleją, to myśmy połączyli i zrobili Bogumińską. Odnośnie prawoskrętów Magdaleny Opawska, Bogumińska. To jest prośba od 20 lat, tak samo jak prośba była tunel zrobić przy Czarnej Budzie. Ulica Reymonta jest dwutorowa, most dwutorowy, Bosacka była dwutorowa, zrobili jednotorowy. I kanał, tunel. Nie można. W Prudniku można, w Kłodnicy można. Z koleją też idzie zrobić porządek. I to są rzeczy takie, które i tu jak pan sam przyjdzie, pan tego nie obejmie swoją, to musi pan mieć swoich pracowników, którzy resortowi, oni się muszą też o te pieniądze bić. I w Katowicach, czy nie sam pan wszystko załatwi. A to, co się Studziennej należy jako halę sportową do szkoły, to jest moja prośba i mam nadzieję, że tu, ale tych rodziców ja tu nie widzę.